No siemano, tutaj Rockowa Kris, a obok mnie siedzi Mateusz. Przedstaw się.
Cześć, jestem Mateusz. Zapraszajcie mnie na Facebooku, znajdziecie link niżej.
<laughs> Tak, ewentualnie jeszcze jak polecamy wszystkie linki, to ja polecam swojego bloga, swojego fotobloga i swoją stronę.
Mojego... I mojego bloga, którego dzisiaj reaktywuję. Tak.
I polecam mojego aska, którego też zamierzam powoli reaktywować.
Tak, i wszystkie linki znajdziecie w opisie.
Tak, w ogóle co on tutaj robi? Makuła będzie teraz, e, Mateusz Makuła razem ze mną będzie teraz prowadził ten kanał, kanał, wrzucając od siebie jakieś filmiki, albo wrzucając filmiki razem ze mną. Zaczynając od tego tutaj.
Tak. Pozdrawiam was z McDonalda.
Z Bełchatowa.
Tak, z Bełchatowa.
Jej.
Stolica dresów. <laughs>
Co tam jeszcze?
No to nie wiem, możemy się z nimi pożegnać w sumie. No to na razie wszystkim, tak i...
Dobra. Papatki K C.
No i zachęcamy was do subskrybowania tego kanału.
Tak.
Do zobaczenia w kolejnym filmiku.